Z tej strony Luster, bo jest na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wam pokażę odcinek z handlu, jak potrafię zrobić paręnaście tysięcy w godzinę niemalże. I sprzedałem Bajego 83, który kupił za 10 tysięcy, później zwykłego. Kupiłem go za 10 tysięcy, sprzedałem za 21, czyli zysk ponad 10 tysięcy, czyli patrzcie za mój zysk. Kupuję karty świecące się od 250 do 300 monet i jeżeli kupię kartę za 300, to sprzedaję za 400, a jeżeli kupię za 250, to sprzedaję go za 350. I jeszcze są zwykłe karty, które zazwyczaj szczepią się, oczywiście są te karty. I kupuję też zwykłe karty. Ocena ogólna wynosi minimum 70 i kupuję je do 200 monet, a sprzedaję później za 300. Też się sprzedał kartę, czy dwie za 350, bo kupiłem ją za 250, ale to już inna historia, tak samo jak tutaj. Na jednej karcie zarabiam około 87 monet, czyli na czysto wychodzi, że jeżeli sprzedam 100 kart, to zysk będzie około 8700 monet przy 100 kartach, a to trzeba włożyć ponad jakieś 25 do 30 tysięcy. Ja mam już tyle monet. Dużo to. Prawie 70 tysięcy, jakbyście wiedzieli, to zbieram na Scholesa 89 zamiast za Lacazette. Kosztuje jakieś 380, 70, 80 tysięcy, więc to by było na tyle. Do zobaczenia, cześć. W poniedziałek oczywiście, prawdopodobnie.